Deszcz padał nieustannie na brukowane uliczki miasta, tworząc małe strumienie spływające wąskimi zaułkami, odbijając światła żółtych latarni i odległy blask mokrych witryn sklepowych. Każdy mój krok odbijał się echem od zimnych kamieni, przypominając ciężar, który nosiłam w sobie, mieszankę wspomnień, poczucia winy i palącej potrzeby odkrycia prawdy. Zapach mokrego asfaltu mieszał się z odległym aromatem kawiarni i piekarni, lecz nawet to nie potrafiło złagodzić uczucia izolacji, które otulało mnie niczym ciężki płaszcz. Moje życie zdawało się rozpływać w nieskończonych rutynach, każdy dzień powtarzał się jak niedoskonałe nagranie przeszłości, której nie potrafiłam zapomnieć. Mieszkanie, w którym teraz mieszkałam, ciasna przestrzeń na czwartym piętrze starego budynku, wydawało się kurczyć z każdą nocą. Ściany pożółkłe od upływu lat kryły cienie dawnych rodzin i szepty przeszłości, ale dla mnie były jedynie odbiciem pustki, którą czułam. Wśród książek i porozrzucanych papierów pojawiały się drobne wspomnienia, wyblakłe zdjęcie, źle zapisany liścik, fragmenty przypominające mi o człowieku, który zostawił po sobie więcej pytań niż odpowiedzi, Kacper Biernacki. Był obecny w każdym zakątku mojej pamięci, choć fizycznie był daleko. Sposób, w jaki się uśmiechał, ton jego głosu, jednocześnie łagodny i przenikliwy, pozostawił ślady, których nikt inny nie mógł zrozumieć. Nie dało się odróżnić, co było prawdziwe, a co moja własna wyobraźnia stworzyła, by mnie karać. Każdy krok, który stawiałam, aby iść naprzód, wydawał się prowadzić z powrotem do niego, wciągając mnie w labirynt cieni, z którego nie potrafiłam się wydostać. W pracy chłodne światło biurowych lamp odbijało moją własną frustrację. Stosy dokumentów i raportów rosły niemal nierealnie, każdy wymagał uwagi, a jednocześnie przypominał, że wciąż żyję, uwięziona w rutynie, która nie należała do mnie. Igor Lewandowski, mój najbliższy kolega, był jednym z nielicznych, którzy zdawali się zauważać moje napięcie, lecz nawet on nie zdawał sobie sprawy, jak głęboko sięgały moje osobiste poszukiwania prawdy. Musiałam odkryć przeszłość Kacpra, zrozumieć jego związek z moją rodziną oraz prawdę o wydarzeniach, które prześladowały mnie od dzieciństwa. Każda ulica miasta wydawała się skrywać dawne sekrety, każdy mijany twarz, potencjalny trop. Miasto po zachodzie słońca nabierało innego wymiaru. Ulice, wcześniej mokre od deszczu, teraz błyszczały w świetle latarni, a mgła nad chodnikami sprawiała wrażenie, że każdy krok może prowadzić w nieznane. Czułam, że każdy zaułek, każda wąska uliczka skrywa coś, czego nie powinnam była odkrywać. W mojej głowie wciąż brzmiał głos Kacpra, jego szept, który mieszał się z odgłosami miasta, jakby sam budynek chciał mi coś przekazać. Biuro, w którym pracowałam, stawało się dla mnie nie tylko miejscem obowiązków, lecz areną moich własnych obsesji.
Każdy dokument, który trafiał na moje biurko, przypominał mi o niepewności świata dorosłych, o kłamstwach, które nigdzie nie były wyjaśnione. Igor Lewandowski, choć bliski, zdawał się nie dostrzegać w pełni mojego napięcia. Jego uśmiech, próby rozmowy były tylko mglistym cieniem normalności, której już dawno nie odczuwałam. Noc była moim sprzymierzeńcem i wrogiem jednocześnie. Wędrowałam ulicami, które znałam z dzieciństwa, a jednak każdy dom, każdy zaułek wydawał się nowy, obcy, wypełniony sekretami, które czekały na odkrycie. Bożena, moja matka, nigdy nie była otwarta na pytania o przeszłość. Jej milczenie było ciężkie, jak cegły układające się w mur, który oddzielał mnie od prawdy. Każde jej spojrzenie, każdy gest przypominał mi, że za fasadą rodziny kryją się cienie, których nie da się łatwo odsłonić. W tym samym czasie myśli o Kacprze stawały się coraz bardziej natarczywe. Jego obecność, choć fizycznie nieobecna, wnikała w każdy aspekt mojego życia. Każdy list, każda niezidentyfikowana wiadomość wydawała się być jego grą. W mojej głowie pojawiały się obrazy przeszłości, fragmenty spotkań, rozmów, które teraz, w retrospekcji, wydawały się prowadzić do tajemnicy, której nigdzie nie powinnam była szukać. Nie mogłam ufać nikomu, nawet tym, którzy byli blisko. Marcelina, moja siostra, wydawała się żyć w innym świecie, nieświadoma mrocznych powiązań, które oplatały naszą rodzinę. Każda jej wizyta w moim życiu była jak przypomnienie, że więzy krwi mogą być tak samo destrukcyjne jak zdrada. Przyjaciółka, Dorota, próbowała być wsparciem, lecz nawet jej obecność przypominała mi, że samotność nie zawsze jest brakiem ludzi, czasem jest brakiem prawdy. Miasto wciąż pulsowało własnym życiem. Wychodziłam na ulice, które znałam od dzieciństwa i czułam, że każdy cień może być świadkiem czegoś, czego nie powinnam wiedzieć. Każdy dźwięk, stukot kroków, szelest papieru, odgłos zamykanych drzwi stawał się elementem układanki prowadzącej mnie coraz bliżej do Kacpra i jego sekretów. W moim mieszkaniu powiesiłam mapę miasta i zaznaczyłam miejsca, które wydawały się mieć znaczenie. Stare budynki, ulice, skrzyżowania, wszystko zaczynało układać się w schemat, który miał mnie poprowadzić do odpowiedzi. Ale w miarę jak odkrywałam nowe tropy, rosło też poczucie niepokoju. Każdy krok naprzód niósł ze sobą ryzyko, że mogę natknąć się na coś, co nieodwracalnie zmieni moje życie. Kacper był jak cień, który nigdzie nie odchodzi. Jego wpływ na moją rodzinę, na moje dzieciństwo, na wszystkie decyzje, które podejmowałam, stawał się coraz bardziej oczywisty. Nie mogłam już dłużej udawać, że to przypadek. Wszystko prowadziło do niego, do tajemnic, które skrzętnie ukrywał.
Gdy noc zbliżała się ku końcowi, a mgła nad miastem stawała się gęstsza, poczułam, że jestem coraz bliżej prawdy. Każda tajemnica, którą odkrywałam, każde wspomnienie, które wracało, było niczym krok w labiryncie. Nie wiedziałam, dokąd prowadzi, ani czy będę w stanie przeżyć spotkanie z tym, co znajdę. Ale wiedziałam jedno, nie mogłam się wycofać. W końcu wróciłam do mojego mieszkania, mokra i wyczerpana, z mapą w ręku i głową pełną pytań. Światło latarni odbijało się w szybach okna, tworząc złudzenie, że ktoś obserwuje mnie z zewnątrz. Czułam, że każdy cień, każdy hałas, każda kropla deszczu może być wskazówką, elementem gry, której reguły znał tylko Kacper. Poranek wstał powoli, jakby miasto wciąż spało po nocnych rozgrywkach cieni i deszczu. Mgła nad dachami i wąskimi uliczkami tworzyła iluzję, że czas zwolnił, a każdy krok w moim życiu miał znaczenie większe niż w rzeczywistości. Alina Orłowska, tak się nazywałam, a jednak to imię wydawało się czasem obce, jakby część mnie należała do kogoś innego, kogoś, kto już dawno zniknął z mojego życia. Kacper Biernacki pojawiał się w mojej głowie częściej niż własne odbicie w lustrze. Każda myśl o nim wywoływała zimny dreszcz, a jednocześnie nie mogłam się oprzeć pokusie odkrycia, jakie tajemnice kryje jego przeszłość. Jego obecność w moim życiu była jak cień rzucany przez lampę uliczną, niematerialna, a jednak nieodłącznie realna. Każdy list, każda wiadomość, każdy ślad jego działania prowadził mnie bliżej tego, co ukrywał przed światem. W pracy napięcie rosło. Igor Lewandowski był jednym z nielicznych ludzi, którzy próbowali utrzymać normalność, lecz ja czułam, że dla mnie normalność już nie istnieje. Każdy raport, każdy dokument, każde spotkanie z klientem czy przełożonym stawało się częścią większej układanki, którą budowałam w swojej głowie. Każdy szczegół mógł być kluczem, każda pomyłka mogła kosztować więcej, niż chciałam przyznać. Marcelina, moja siostra, wciąż żyła w swoim idealnym świecie. Jej uśmiechy, rozmowy, spotkania rodzinne były jak pokaz slajdów z obcego życia, którego nie rozumiałam. Bożena, nasza matka, wciąż milczała o rzeczach, które wiedziała. Jej spojrzenie, pełne niewypowiedzianych słów, sprawiało, że każda rozmowa stawała się grą w kotka i myszkę. Rafał, mój ojciec, pojawiał się rzadko, a kiedy już się pojawiał, jego obecność była jak ciężar, który nie pozwalał oddychać. Zaczęłam odwiedzać miejsca z dzieciństwa, które do tej pory wydawały się zapomniane. Szkoła podstawowa, park za blokiem, stara biblioteka, każdy zakątek miasta skrywał fragmenty przeszłości, które mogły być wskazówką.
Każdy szczegół, który wcześniej wydawał się nieważny, teraz nabierał znaczenia. W mojej głowie powstawał obraz, którego linie prowadziły do Kacpra i jego tajemnic. Wieczorem wyszłam na ulice, które znałam tak dobrze, a jednak wydawały się nowe. Deszcz, choć lekki, jeszcze odbijał się w bruku, a latarnie rzucały długie cienie na mokre chodniki. Każdy krok był uważny, każdy dźwięk analizowany. Szum przejeżdżających samochodów, odgłos kapiącej wody z rynien, szelest liści. Wszystko mogło być wskazówką, elementem gry, której reguły znał tylko Kacper. W pewnym momencie poczułam, że ktoś mnie obserwuje. Sylwester Kamiński, tajemniczy sąsiad, pojawiał się czasem w moim życiu, nigdy wprost, zawsze gdzieś w tle. Jego spojrzenie, przeszywające i chłodne, zdawało się wiedzieć więcej, niż sam mówił. Z jednej strony bałam się jego obecności, z drugiej czułam, że może być jedynym, który wskaże mi drogę do prawdy. Rozpoczęłam analizę starych listów, dokumentów rodzinnych i zdjęć, które znalazłam w szufladach. Każdy fragment układanki, choć pozornie nieistotny, prowadził do Kacpra i jego powiązań z moją rodziną. Każda fotografia, każdy podpis, każda data miały znaczenie. Poczucie niepokoju mieszało się z adrenalną ekscytacją. Byłam coraz bliżej odkrycia prawdy, choć nie wiedziałam, czy jestem gotowa na to, co znajdę. Noc zapadła nagle, a ja wciąż siedziałam przy stole, wpatrując się w dokumenty, mapy miasta i stare fotografie. Czułam, że granica między rzeczywistością a wspomnieniami zaczyna się zacierać. Każdy cień w mieszkaniu wydawał się poruszać, każdy dźwięk odbijał się w mojej głowie jak echo dawnych tajemnic. Byłam samotna, lecz pełna determinacji. Każdy trop, każda wskazówka, każdy fragment przeszłości był niczym kolejny krok w labiryncie, który prowadził mnie wprost do Kacpra i sekretów, które tak długo były ukrywane. Wiedziałam, że nie mogę się zatrzymać, że prawda, choć bolesna, była jedyną drogą do wolności i zrozumienia samej siebie. Miasto w nocy wydawało się jeszcze bardziej obce niż za dnia. Mgła spowijała ulice, a refleksy latarni odbijały się w mokrych nawierzchniach, tworząc iluzję, że każdy krok może mnie zaprowadzić w inny wymiar. Czułam, że coś się zmienia, że każdy cień, każda odległa sylwetka kryje tajemnicę, której istnienie wyczuwałam, lecz nie mogłam jeszcze w pełni zrozumieć. Każdy hałas, nawet najdrobniejszy szelest liści, wydawał się być częścią większej układanki prowadzącej mnie do Kacpra Biernackiego. W moim mieszkaniu panował półmrok. Stare meble rzucały długie cienie na podłogę, a kartki porozrzucanych dokumentów tworzyły chaos, który jednak był częścią mojej metody. Zaczęłam analizować stare notatki, listy i zdjęcia, które ukryte były w szufladach od lat. Każdy detal wydawał się znaczący, drobny podpis, data, uśmiech na fotografii, który teraz nabierał nowego, niepokojącego znaczenia. Pamięć karmiła się wspomnieniami, które nagle wydawały się pasować do obrazów z przeszłości Kacpra. Jego obecność, choć odległa, stawała się coraz bardziej namacalna. Każde wspomnienie, które wracało, było niczym szczypta światła w mrocznym tunelu, który prowadził mnie do prawdy. Wiedziałam, że nie mogę się cofnąć, że każdy krok przybliża mnie do odpowiedzi, choć nie miałam pojęcia, co znajdę na końcu tej drogi. W pracy napięcie było niemal namacalne. Igor Lewandowski próbował utrzymać pozory normalności, ale ja wiedziałam, że każdy jego uśmiech, każda rozmowa była tylko częścią codziennego teatru, w którym odgrywaliśmy swoje role. Marcelina, moja siostra, wciąż żyła w świecie, który wydawał się być odległy i niedostępny. Jej radość, rozmowy, spotkania rodzinne były jak pokaz slajdów z obcego życia, którego nie mogłam pojąć. Bożena, moja matka, milczała w sposób, który ranił bardziej niż słowa. Jej spojrzenia, pełne niewypowiedzianych historii, przypominały mi, że za fasadą rodziny kryją się sekrety, które mogłyby zniszczyć wszystko, gdyby wyszły na jaw. Rafał, mój ojciec, pojawiał się sporadycznie, a jego obecność była ciężarem, który sprawiał, że każdy oddech stawał się trudny. Zaczęłam odwiedzać miejsca, które kiedyś wydawały się zwyczajne. Szkoła podstawowa, park za blokiem, stara biblioteka, każdy zakątek krył fragmenty przeszłości, które teraz nabierały znaczenia. Każdy detal, który wcześniej wydawał się błahy, teraz prowadził mnie bliżej prawdy o Kacprze i jego związku z moją rodziną. Nocne wędrówki po mieście stawały się rytuałem. Ulice, które znałam od lat, teraz wydawały się pełne znaków i wskazówek. Każdy cień, każdy odgłos, stukot kroków, szelest papieru, odgłos zamykanych drzwi był potencjalnym tropem. Czułam, że ktoś obserwuje każdy mój ruch, choć nie wiedziałam, kto to może być. Sylwester Kamiński, tajemniczy sąsiad, czasami pojawiał się w tle, zawsze enigmatyczny, jakby znał odpowiedzi, których ja dopiero szukałam. Moja obsesja rosła z każdym dniem. Każdy trop prowadził mnie do kolejnych dokumentów, zdjęć i starych listów. Czułam, że wkrótce będę musiała zmierzyć się z tym, czego tak długo unikałam, z Kacprem, z jego tajemnicami i ze wszystkim, co ukrywał przed światem.
Każda noc stawała się coraz trudniejsza. Światło lamp odbijało się w szybach okien, a cienie w pokoju zdawały się poruszać same. Każdy dźwięk wydawał się być echem przeszłości, a każdy krok sygnałem, że nie mogę zawrócić. Czułam, że granica między tym, co rzeczywiste, a tym, co wyobrażone, zaczyna się zacierać. Determinacja mieszała się ze strachem. Wiedziałam, że prawda o Kacprze może zniszczyć wszystko, ale jednocześnie była jedyną drogą do wolności i zrozumienia samej siebie. Każdy trop, każda wskazówka, każdy fragment przeszłości był niczym kolejny krok w labiryncie, który prowadził mnie coraz bliżej odpowiedzi, choć nie wiedziałam, czy jestem gotowa na to, co znajdę. W końcu, kiedy mgła nad miastem zaczęła się rozwiewać, a noc ustępowała miejsca bladym światłom poranka, poczułam, że jestem coraz bliżej punktu, w którym wszystko stanie się jasne. Czułam ciężar przeszłości, który ciążył na moich barkach i wiedziałam, że nic już nie będzie takie samo. Świt nad miastem był zimny i surowy. Ulice, które wcześniej tętniły życiem nocnych tajemnic, teraz spowijała cisza przerywana jedynie szelestem liści poruszanych przez wiatr. Każdy krok, który stawiałam, prowadził mnie bliżej końca labiryntu, w którym zagubiłam się w poszukiwaniu prawdy o Kacprze Biernackim, o mojej rodzinie i o samej sobie. W mojej głowie pulsowały obrazy, wspomnienia, których znaczenie dopiero teraz zaczynało się układać w całość. Mieszkanie, w którym spędziłam wiele samotnych nocy, wydawało się teraz więzieniem, z którego wreszcie miałam wyjść. Mapy, notatki, stare fotografie, wszystko leżało rozrzucone na stole, tworząc chaotyczną mozaikę zdarzeń, które prowadziły mnie do ostatnich odpowiedzi. Każda wskazówka, każdy detal były niczym kolejny krok po cienkim lodzie, który mógł załamać się w każdej chwili. Kacper, choć nieobecny fizycznie, wydawał się być wszędzie. W mojej pamięci, w dokumentach, w tajemniczych wiadomościach, które pozostawił. Jego wpływ na moje życie, na losy mojej rodziny był większy, niż mogłam przypuszczać. W miarę jak zbliżałam się do prawdy, czułam zarówno przerażenie, jak i dziwną ulgę. Wiedziałam, że w końcu wszystko stanie się jasne, choć cena tej wiedzy mogła być wysoka. Spotkałam Sylwestra Kamińskiego na Starym Moście, w miejscu, które wydawało się być zawieszone między przeszłością a teraźniejszością. Jego spojrzenie było chłodne, przenikliwe, jakby znał każdy mój krok, każdą myśl, którą jeszcze nie zdążyłam wypowiedzieć. Nie musiał nic mówić, jego obecność była wystarczająca, by poczuć, że wszystko, co odkryłam, miało sens, choć prawda była ciężka i nieoczekiwana. Powoli zaczęłam łączyć fakty. Listy, zdjęcia, rozmowy z Dorotą i Marceliną, milczenie Bożeny i Rafała, Wszystko wskazywało na to, że Kacper nie był jedynie mężczyzną z mojej przeszłości, lecz częścią układanki, która kontrolowała nasze życie od lat. Tajemnice, które odkryłam, były bolesne i wstrząsające, ujawniające zdrady, manipulacje i kłamstwa, które budowały fasadę rodziny, którą znałam. Każdy krok prowadził mnie do miejsca, gdzie czekała konfrontacja, nie tyle fizyczna, co psychologiczna. Kacper był cieniem przeszłości, a ja musiałam zmierzyć się z nim i samą sobą. Wszystko, co odkryłam, wymagało decyzji, wybaczyć czy zatrzymać gniew, zniszczyć fałsz czy pozwolić mu trwać. W moim mieszkaniu, przy rozrzuconych dokumentach i zdjęciach, poczułam falę ulgi zmieszaną z przerażeniem. Wiedziałam, że już nic nie będzie takie samo. Każdy trop, każda wskazówka doprowadziła mnie do zrozumienia, że życie jest złożoną siecią tajemnic, a prawda często waży ciężej niż kłamstwo. Kiedy stanęłam na ulicy, gdzie deszcz mieszał się ze światłem lamp, poczułam, że przeszłość w końcu została przez mnie przyjęta. Kacper, choć nadal obecny w moich wspomnieniach, przestał kontrolować moje emocje. Czułam, że mogę oddychać swobodnie, że mogę zbudować własną ścieżkę, nie pozwalając, by cienie przeszłości definiowały mój los. Miasto budziło się do życia. Ludzie wychodzili na ulicę, samochody poruszały się powoli wśród porannej mgły, a każdy dźwięk zdawał się być częścią rytmu, którego nie słyszałam od lat. Czułam, że świat, choć niezmieniony, teraz był moim światem, miejscem, gdzie mogłam decydować o sobie, gdzie mogłam żyć poza cieniami Kacpra. W głębi serca wiedziałam, że prawda jest ostateczna, ale również wyzwalająca. Wybaczenie, które niekoniecznie oznaczało zapomnienie, stało się moim aktem siły. Każdy sekret, który ujawniłam, każda bolesna wspomnienie, każde starcie z przeszłością ukształtowało mnie na nowo. Byłam gotowa żyć dalej, świadoma, że pamięć i doświadczenia, choć ciężkie, dają moc, której wcześniej nie znałam. Mgła zaczęła ustępować, a poranne słońce, zimne i blade, odbijało się w mokrym bruku. Czułam, że przeszłość wreszcie ustąpiła miejsca teraźniejszości. Każdy cień, który mnie wcześniej przerażał, teraz był jedynie wspomnieniem, elementem historii, którą sama opowiedziałam i przetrwałam. Wiedziałam, że życie nie skończyło się wraz z odkryciem prawdy. Przeciwnie, dopiero teraz mogłam podjąć pierwsze świadome kroki, budując przyszłość na fundamentach, które sama wybrałam. Każdy oddech, każdy krok po mokrym bruku, każdy odgłos miasta był świadectwem mojej siły, determinacji i niezależności. Byłam wolna, choć zraniona. Prawda zabolała, ale jednocześnie uwolniła. Kacper Biernacki przestał być cieniem kontrolującym moje życie.
W końcu mogłam spojrzeć w przyszłość, wiedząc, że tajemnice przeszłości, choć bolesne, nie mają już władzy nade mną. I tak, wśród porannej mgły i cichych ulic, rozpoczęłam nowy rozdział. Rozdział własnego życia, niezależnego od cieni, sekretów i manipulacji, które przez lata mnie otaczały. Rozdział, w którym ja decydowałam o każdym kroku, każdym wyborze i każdym oddechu.